Witam serdecznie, nazywam się Diana Nowak-Zegadło, jestem psychologiem klinicznym i dyrektorem Kliniki Psychologicznej w Polskim Centrum Pomocy Rodzinie w Edynburgu. To już drugi odcinek naszego cyklu Zmiana zaczyna się tu, miejsca, w którym spotykamy osoby inspirujące do świadomego dbania o siebie, zarówno psychicznego, jak i fizycznego. W pierwszym odcinku gościliśmy doktor Ewę Wojdyło, a dziś zapraszam Państwa na rozmowę z kolejnym wyjątkowym gościem, który swoją pasją i działaniami pokazuje, że zmiana jest możliwa. Drodzy Państwo, przedstawiam serdecznie Joannę Skwierczyńską, znaną w sieci jako Sober Polish Girl, pedagog, terapeuta i certyfikowana Recovery Coach. Od sześciu lat żyje w trzeźwości, pokazując, że życie bez alkoholu może być pełne wolności, radości i autentyczności. Twórczyni programu Era Trzeźwych Kobiet oraz największej w Polsce społeczności trzeźwiejących kobiet online. Wspiera ambitne kobiety w budowaniu życia, w którym nie trzeba się znieczulać. Droga Joanno, opowiedz nam, jak wyglądał moment, w którym poczułaś, że alkohol przestał być twoim towarzyszem, a stał się przeszkodą.
Dzień dobry, Diano, dzień dobry Państwu. Bardzo cieszę się, że mogę dzisiaj być z Wami i rozmawiać. Uff, trzeba wziąć duży oddech, jak mamy o tym alkoholu rozmawiać. Wiesz co, Diana, ja miałam bardzo taką ambiwalentną relację z alkoholem i w tej relacji tak myślę, że alkohol przez cały czas z jednej strony pozornie zaspokajał moje, moje potrzeby, a z drugiej on dokładał problemów. A mimo to jednak towarzyszył mi przez te osiemnaście lat mojego życia. To było w mniejszym bądź większym stopniu. A sama inauguracja alkoholowa miała u mnie miejsce w wieku trzynastu lat i była raczej traumatycznym przeżyciem, a mimo to, mimo to w dalszym ciągu piłam. O, to się wydarzyło na szkolnej dyskotece, albo w zasadzie przed. Skończyło się płukaniem żołądka, ostracyzmem ze strony rówieśników, niektórych nauczycieli. Więc tak naprawdę od samego początku picie alkoholu wiązało się u mnie z jakimiś konsekwencjami, czyli odrzucenie w szkole, tak. W domu też nie było najlepiej, jeśli chodzi o relacje z mamą, no bo czekały mnie konsekwencje po różnego rodzaju kłótnie w relacjach, które już się pojawiały na przestrzeni mojego spożywania. Zgubione telefony, wydane pieniądze, wstyd związany z tym, co robiło się poprzedniej nocy, złe samopoczucie następnego dnia. Później dochodziły problemy z pamięcią już w wieku dorosłym, niemożność bycia konsekwentną, samotność, pustka, więc tak naprawdę to wszystko przeplatało się i z tymi dobrymi chwilami, bo jednak ten alkohol piłam i w jakimś sensie on coś mi załatwiał, chociaż ja równocześnie ponosiłam konsekwencje picia. I myślę, że takim zwrotnym momentem w moim życiu był moment, kiedy Zamiast hmm, uciekać przed życiem, zapragnęłam po prostu żyć lepiej. Tworzyć życie, w którym czuję się dumna, w którym spełniam jakieś bliżej nieokreślone marzenia. I
W twojej historii często mówisz o tym, że długo działałaś mimo bólu. Co dziś powiedziałabyś kobietom, które też wszystko ogarniają, ale czują, że w środku pękają?
Oj, <laughs> to jest bardzo o moich łabędzicach, bo tak nazywam kobiety, z którymi pracuję. I to, co im mówię, to przede wszystkim to, że my dajemy radę, wcale nie oznacza, że jest nam dobrze, tak? I to wcale nie oznacza, że jesteśmy słabe, jeżeli czujemy się w tym nieszczęśliwe. To jest po prostu sygnał, bardzo często sygnał z ciała, psychiki, że coś po prostu dźwigamy na swoich barkach za długo, że to coś jest zbyt ciężkie. A ja przez lata na przykład sama myślałam, że siła polega na tym, żeby zaciskać zęby i iść dalej. Że dopóki funkcjonuję i ogarniam, tak jak ty to powiedziałaś, na początku studia, z wyróżnieniem na przykład, że zaliczam egzaminy w terminie, później, że pracuję, że spełniam jakieś oczekiwania innych ludzi w stosunku do mnie, to nie ma co narzekać, tak? Nie ma, nie mam prawa narzekać. I dziś myślę sobie, że pomimo bólu, może <laughs> czekaj, czekajcie.
Mhm, mhm, mhm.
Dobra. Dziś myślę, że działanie mimo bólu często nie jest oznaką siły, tylko właśnie oznaką braku zgody na to, że przekraczamy własne granice.
Mhm, mhm. A powiedz, co było dla ciebie największym zaskoczeniem w trzeźwieniu? Coś, czego się w ogóle nie spodziewałaś?
Myślę, że takim największym zaskoczeniem było to, że trzeźwe życie wcale nie jest szare, bo obawiałam się niesamowicie tej nudy bez alkoholu. Myślałam, że ono będzie ubogie, puste. I to był taki największy lęk, który pewnie nie towarzyszył tylko mi, ale też Państwu, którzy nas tutaj słuchacie. Zdałam sobie sprawę, że to trzeźwe życie zaczęło od, hmm, odsłaniać pewne warstwy, do których wcześniej nie miałam takiego dostępu. I to była klarowność, taki spokój wewnętrzny, prawdziwe odczuwanie, regulowanie emocji, które wcześniej zagłuszałam w jakiś sposób alkoholem. I nie spodziewałam się, że alkohol, ten filtr alkoholowy zasłaniał mi tak mocno oczy i czucie na swoje potrzeby. Czyli ja, trudno mi było rozpoznać ten moment, kiedy jestem zmęczona, kiedy przekraczam swoje granice, kiedy coś mnie naprawdę cieszy, Albo kiedy nie jestem sobą, tylko odgrywam jakąś rolę. Cały czas wydawało mi się, że, że odgrywam jakąś rolę.
Mhm.
I to momentami było trudne, bo zdejmowało się ten filtr, który z jednej strony odsłaniał nam piękno dzisiejszego świata, ale też pokazywał i, i szarości, z którymi trudno było mi sobie poradzić bez alkoholu, bo przecież alkohol bardzo często jest dla nas plasterkiem na to, co trudne i niewygodne. Zaskoczyło mnie to, że radość wraca, tylko trochę w innej formie niż sobie wcześniej tę radość wyobrażałam, że jest ciszej, stabilniej. A takim największym chyba, nie, największą, najpiękniejszą niespodzianką było to, że trzeźwość okazała się nie taką rezygnacją z życia, ale powrotem do niego, życiem, życiem całą sobą, na pełnej.
Mhm. Mhm.
I właśnie ja wyobrażałam sobie, że jak to, to jest niemożliwe, żeby tańczyć, śpiewać, bawić się bez alkoholu. Myślałam, że będę nudna, a, a dzisiaj idę sobie nawet na, na spacer, śpiewam, tańczę i czuję tę radość i, i potrafię bawić się bez alkoholu. I, i to jest cudowne. I jeszcze jedna rzecz, bałam się oceny ze strony innych, a teraz widzę, że ludzie lubią spędzać ze mną czas, ze mną trzeźwą i wcale nie uważają, że jestem nudna.
Mhm. Świetnie. E, dzisiaj jesteś certyfikowaną Recovery Coach i twórczynią Ery Trzeźwych Kobiet. Czym różni się Twoje podejście od takiego klasycznego mówienia o uzależnieniu?
Nie używam etykiet, ani, ani nie mówię o uzależnieniu, ja przede wszystkim mówię o trzeźwości i o tym, jaką funkcję pełni alkohol w życiu danej kobiety. No bo bardzo często w swojej pracy spotykam się, nie bardzo często, zawsze, bo te kobiety, które do mnie trafiają, ich historia bardzo rzadko dotyczy dna. To po prostu jest historia, historia regulowania napięcia, emocji, przeciążenia, samotności, presji nakładanej przez nie same, ale też społeczeństwo.
Mhm.
Ja mówię o trzeźwości, nie o, o uzależnieniu. Jeśli chodzi o recovery coaching, to tutaj może takie zaskoczenie, bo to jest podejście, które funkcjonuje już od osiemnastego roku, powstało stan-, w Stanach Zjednoczonych jeszcze zanim powstała wspólnota A A.
Mhm.
I jego taką główną ideą jest to, że istnieje wiele dróg do trzeźwości, a moim zadaniem jako recovery coacha nie jest wskazywanie tej właściwej jednej ścieżki, tylko pomoc kobiecie, bo ja pracuję właśnie z kobietami, w odnalezieniu tej, która realnie będzie się sprawdzała w jej życiu, już bez względu na to, co zadziałało u mnie, tak? Dla jednej osoby będzie to psychoterapia, dla innej wspólnota A A, dla kolejnej osoby będzie to joga, reiki, pilates, praca z ciałem, może wszystko naraz i to cudowne. Nie ma to znaczenia.
Mhm.
Jeszcze jedną taką ważną rzeczą jest, że, że klientka jest zasobem. W ogóle recovery coaching wywodzi się w, z terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach, nurt T S R, prawda?
Tak.
I w tym podejściu klientka jest zasobem, ona jest ekspertką od swojego życia. To, co bardzo często słyszę u moich kursantek z Ery Trzeźwych Kobiet, to to, że one po raz pierwszy spotykają się z taką przestrzenią online i w ogóle przestrzenią, jeśli chodzi o formę wsparcia, która nie stygmatyzuje, nie wywiera na nich presji, nie straszy.
Mhm.
One znajdują w moim programie taką łagodność, miłość, wyrozumiałość wobec siebie i potknięcie, no bo ono czasem się zdarza i ja to <laughs> mówię szczerze. Ono nie jest porażką w procesie, tylko jakąś informacją, podczas gdy czasami na podstawowej terapii uzależnień, wiadomo, z czego to wynika, jest grupa, więc w momencie, kiedy my jesteśmy członkiem grupy, odpowiadamy, bierzemy odpowiedzialność również za pozostałych członków. Tutaj osoba prowadząca, terapeuta też musi mieć dobro pozostałych członków na uwadze, ale bardzo często takie przerwanie abstynencji wiąże się z wydaleniem, z zakończeniem terapii.
Mhm.
Tutaj czegoś takiego nie ma. I myślę, że to jest taka zasadnicza różnica, bo kobiety zamiast czuć na sobie takiego bata i odliczać kolejne dni, one uczą się troski wobec siebie i wyrozumiałości, poklepania siebie po plecach po upadku, bo to są kobiety, które bardzo często są perfekcjonistkami, liderkami, dowożą na, w różnych obszarach, aspektach swojego życia, trzymają kontrolę i ten moment sięgnięcia po kieliszek jest dla nich wyłączeniem tej kontroli, chociaż na chwilę. I chodzi o to, żeby w erze trzeźwych kobiet one uczyły się odpuszczania, również sobie, nawet wtedy, kiedy się potykają.
Jak rozpoznać, że nasze picie zaczyna być ryzykowne? Jakie pierwsze sygnały warto zauważyć u siebie, em, aby dostrzec, że to już może być jakiś problem? Jak to wygląda z Twojej perspektywy?
Tutaj nie będę mówić o, o objawach klinicznych, no bo to już wskazuje na, na problem natury klinicznej, tak, że rozwinęło się u nas uzależnienie, ale mniemam, że, że, że mówisz o tym piciu ryzykownym, tak?
Tak.
Kiedy, kiedy to się dopiero zaczyna, rozwija u nas i warto już, żeby zapaliła nam się taka lampka alarmowa.
Mhm.
Ja mm, mówię moim dziewczynom, że warto zwrócić uwagę, czy mamy oko na alkohol. Co to znaczy? Już w takim stadium, kiedy to picie zaczyna być ryzykowne, my dokładnie zdajemy sobie sprawę z tego, ile tego alkoholu mamy w domu, jakie mamy zapasy, tak? Czyli przywiązujemy do tego już uwagę. Innym, albo jeszcze do tego, na przykład kiedy jesteśmy w restauracji i częstujemy kogoś winem, to dokładnie patrzymy, ile jeszcze tego wina w butelce zostało, czy domówić trzeba butelkę, oj, bo zaraz się skończy, jedną, dwie, czyli mamy to oko na alkohol. Zwracamy uwagę, ile jest i czy za chwilę będziemy musiały polecieć, żeby dokupić, tak?
Mhm.
Innym takim sygnałem myślę, że może być fakt, że wracając z pracy do domu, odczuwamy już taką ulgę, że kiedy wrócimy, będziemy miały ten swój me time, jak kobiety to nazywają. Me time z winem. I w Erze Trzeźwych Kobiet uczymy się, jak zrobić sobie ten me time, ale z samą sobą, niekoniecznie z winem.
Mhm.
I kobiety myślą sobie, o Boże, domownicy pójdą spać, będę miała chwilę dla siebie. Więc jeżeli czujemy taką ekscytację i ulgę, że za chwilę wieczorem otworzymy butelkę, to to jest też taki znak, kiedy no już ta nasza relacja z alkoholem zaczyna wymykać się nam spod, spod to, bezpiecznych torów, bym powiedziała.
Mhm. Pod kontrolą. Mhm.
Czyli tak, czujemy ulgę, że możemy się napić za chwilę, albo irytację, kiedy te nasze picia, tego mojego me time z winem zostaną pokrzyżowane, bo na przykład trzeba jechać gdzieś, odwieźć kogoś, prawda, samochodem, więc muszę prowadzić, więc tutaj pojawia się ta irytacja.
Mhm.
Kolejna też związana z irytacją, że ktoś nam zwraca uwagę na to, nawet czasem w żartach, jak wygląda nasza relacja z alkoholem, że o, Marysia to chyba lubi wino, o, Marysia zawsze u siebie ma butelkę wina, albo nasi bliscy mówią nam, słuchaj, zauważyłam, że troszkę za często ten kieliszek wina się u ciebie pojawia. Albo czy zawsze zdarza ci się wypić pięć martini do kolacji, a my już obrażamy się i, i działamy tak bardzo impulsywnie. To jest też taki, taki myślę, ważny sygnał. I kolejny, że tworzymy dużo zasad wokół naszego picia. Na przykład, że pijemy tylko o określonej porze dnia, albo w określone dni tygodnia, albo określony alkohol, albo w tych i w tych sytuacjach.
Mhm.
I okej, to jest forma ograniczania picia, bo też istnieje taka forma, prawda, wsparcia, taki program ograniczania picia, tylko warto zastanowić się, zadać sobie pytanie, ile już tych zasad w ostatnim czasie złamałam i być po prostu ze sobą szczera w tej odpowiedzi.
Mhm.
Kolejna, że może pojawiać się taki lęk, jak sięgamy po kieliszek, że coś złego może się wydarzyć.
Mhm.
I to jest takie bardzo typowe dla kobiet, które już stąpają po tym cienkim lodzie, bo zazwyczaj już miały jakieś doświadczenia po piciu, kiedy coś szło nie tak. Albo czy jej córka, syn zauważył, mąż, ta tajemnica została odkryta, albo nie wyłączyła gazu, więc już pojawia się tam forma niepokoju.
Mhm.
No i fakt, że tutaj Państwo nas oglądają, zakładając, że nie oglądacie Państwo, nie słuchacie nas ze względów edukacyjnych, czy też nie chcecie, czy może chcecie pomóc swoim bliskim, no to to też jest taka forma, lampka alarmowa. Zazwyczaj nie szukamy na ten temat informacji, jeżeli nie dotyczą naszego życia.
Mhm. Czyli tak naprawdę bardzo dużo takich subtelnych znaków pojawia się, prawda? Czyli możemy, możemy je obserwować i, i, i za-, zauważając je, możemy coś z tym zrobić. Teraz moje pytanie, co? Czy kontrolowane picie wchodzi w grę, czy raczej poczucie, że ja już, ja już powinnam pójść na przykład na terapię, bo już coś się ze mną dzieje?
Tutaj odnośnie tego picia kontrolowanego, to ja właśnie zadałam pytanie, ile zasad zdążyłam już złamać, no nie? Czy to kontrolowanie rzeczywiście się u mnie sprawdza i czy chciałabym, bo, bo u niektórych tak i, i to jest w porządku, no nie?
Mhm.
Tylko trzeba być ze sobą szczera.
Mhm.
Zazwyczaj do mnie trafiają kobiety, które widzą, że to kontrolowanie u nich już się nie sprawdza, ale coraz więcej kobiet przychodzi, ponieważ one po prostu chcą o siebie zadbać. Zauważyły, że coś im się wymyka z kontroli i spod kontroli na wczesnym etapie. I wcale nie rozwinęło się u nich jeszcze to uzależnienie, ale mówią, moje ciało to moja świątynia, ja nie chcę, żeby nałóg zawładnął mną kiedyś w przyszłości. E, więc tak, zadać sobie pytanie, co ja chcę, jak chciałabym, żeby wyglądała moja relacja z alkoholem i czy rzeczywiście może tak wyglądać, być ze sobą w tym szczera, jeżeli pragnę kontrolować, ile zasad już złamałam i czy rzeczywiście chciałabym, żeby moje życie wyglądało w taki sposób, że ja cały czas o tym piciu myślę, że ono cały czas zaprząta mi głowę, z kim wypiję, gdzie wypiję, kiedy wypiję.
Mhm.
Czy to jest wolność?
Mhm.
Zazwyczaj, no, zazwyczaj kobiety, które do mnie trafiają, to są kobiety już świadome, które pragną dla siebie wolności.
No nie, nie bardzo.
A ta wolność w dużej mierze zależy od tego, jak wyglądają nasze myśli, czy są wspierające, czy jednak czujemy się, że wisi nad nami jakieś, jakieś, obo, jakieś obostrzenie, tak, że czy wypiję, kiedy, z kim.
Teraz w internecie właśnie w takich podcastach, jak ty, ty robisz i ty mówisz dużo o, o trzeźwości, o trzeźwieniu, o tej świadomości, e, jeśli chodzi o w ogóle picie alkoholu i alkohol. Em, Dużo osób ogląda te podcasty, dużo osób się tym interesuje, więc bardzo się cieszę też, że ludzie chcą tego słuchać, ludzie, ludzie chcą się interesować tym tematem i tak jak mówisz, że nie dochodzi często do tego uzależnienia już jako, jako takiego, tylko wcześniej lu-, y, zauważają ten, że mo-, może już coś się dziać i chcą tego uniknąć. E, e, więc, y, bardzo fajnie, że, że jest to, mm, bardziej rozpowszechniane, więc każdy człowiek może sobie, prawda, sam, y, po-, poczytać, posłuchać, y, uświadomić siebie i, y, nie wejść w to dalej, prawda, dzięki temu, że, że jest taka możliwość, żeby dowiedzieć się więcej na ten temat z różnych ź-, źródeł tak naprawdę.
Oj tak, i ja właśnie taką komunikację zależy mi, żebyśmy w ogóle jako specjaliści, osoby um, wspierające, pomocowcy, um, właśnie taką komunikację podejmowali, że przede wszystkim nie trzeba być osobą uzależnioną, żeby przestać pić. I to pomaga nam wyjść z tego języka stygmy, kiedy ludzie boją się <laughs> mówić o trzeźwości, że za chwilę zostaną, Boże, to tak, masz problem?
Mhm. Tak. Mhm.
Naprawdę? Bo robimy tutaj w tym momencie normę z tego, że spożywamy alkohol, a wygląda na to, że trzeźwość normą nie jest i chciałabym, żebyśmy w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, który jest takim rokiem, kiedy wiele osób się budzi, jest świadoma tego, czym jest alkohol, jak szkodzi, uczynili z tej trzeźwości po prostu normę społeczną, taką dbania o siebie.
No, tak. Mhm. Mhm.
I to jest moja misja głównie, żebyśmy nie dzielili osób na uzależnione czy nieuzależnione, bo alkohol jest substancją uzależniającą, psychoaktywną, która w założeniu ma nas uzależnić. Więc w naszym społeczeństwie pojawia się takie przekonanie, że to w porządku jest pić alkohol, no ale jak ktoś się już uzależni, a to jest substancja, która ma uzależnić, to już w porządku nie jest. I to jest taki paradoks. I mam nadzieję, że już właśnie powoli dzięki waszym materiałom, edukacji, jaką prowadzicie, będziemy już powoli z tego wychodzić I osoby, które nawet są dotknięte problemem nadużywania czy uzależnienia, przestaną wstydzić się prosić o pomoc.
Dokładnie.
I to jest, myślę, ten taki klucz, bo dopóki my będziemy dzielić ludzi, stygmatyzować, mówić o tej trzeźwości jako konsekwencji jakiegoś problemu, to na pewno trudniej będzie ludziom szukać wsparcia i prosić o wsparcie, kiedy naprawdę po niej
Dokładnie. Mm.
go potrzebują.
Tego wsparcia potrzebują, tak, dokładnie. E, a powiedz, Joasiu, jak rozumiesz zdanie, że trzeźwość to nie kara, tylko prezent?
Mhm.
Odnosząc się do tego <laughs> właśnie, o czym przed chwilą powiedziałaś.
Tak, to jest taka dewiza ery trzeźwych kobiet, że trzeźwość to nie kara za złe zachowanie. I dla mnie trzeźwość była takim <laughs> prezentem, który podarowałam sobie na trzydzieste urodziny, na święta Bożego Narodzenia i na Nowy Rok, bo to był taki moment sześć lat temu, kiedy drugi raz udałam się do ośrodka leczenia uzależnień, więc przede wszystkim to też tak dla mnie ma osobisty wydźwięk. Ale chodzi o to, że trzeźwość niczego nam nie zabiera, ona daje to, co kiedyś obiecywał nam alkohol, tak? Oddała możliwość przeżywania, oddaje możliwość przeżywania emocji bez znieczulenia, bez konieczności płacenia za chwilową ulgę następnego dnia. Bo kara opiera się na jakimś przymusie, tak, na stracie. A trzeźwość jest wyborem wolnego człowieka i um, opiera się już bardziej na odzyskiwaniu.
Mhm.
I to jest taki prezent, który każdy z nas, każdy człowiek może sobie dać bez względu na uzależ- czy jest uzależniony, czy nie. Każdy człowiek zasługuje na to, żeby miał poranki bez wstydu, doświadczał w swoim życiu podejmowania decyzji w zgodzie ze sobą, relacji, w których naprawdę jesteśmy obecni. Że to poczucie takie, że już nie musimy uciekać od życia. Myślę, że z czasem jako ludzie odkrywamy, że my to wszystko mamy już w sobie bez alkoholu. I dlatego uważam, że trzeźwość to taki prezent, który my jako ludzie możemy dać sami sobie, nie idealnym wersjom samych siebie, nie oczekiwaniom innych, tylko w takiej prawdzie, w zgodzie ze sobą. Ja akurat mówię tutaj o takich wrażliwych kobietach, które w końcu mówią, chcę być bliżej siebie. I to jest właśnie ten, ten manifest nowoczesnej, świadomej kobiety, nowoczesnego, świadomego mężczyzny.
Mhm. Tak, bo tak naprawdę trzeźwość to jest zadbanie o zdrowie i psychiczne, i fizyczne, i somatyczne, prawda? Więc tak na dobrą sprawę to jest najprawdziwszy prezent, najpiękniejszy, jaki możemy sobie dać jako ludzie.
Mm.
Czyli zdrowie, prawda?
Tak, to,
I psychiczne, i somatyczne. Mhm.
no i to ma dużo, myślę, że to, nie myślę, e, to jest coś zupełnie, te, my się tak skupiamy bardzo na tym alkoholu, alkoholu, ale trzeźwość to rozwój. Ja myślę, że już później ludzie, jak ten alkohol przestaje grać pierwsze skrzypce w ich życiu i kiedy już trzeźwieją, to widzą, że to chodzi o coś więcej, to chodzi o taką głębię, o rozwój duchowy przede wszystkim człowieka.
Mhm. Mogła zostawić słuchaczom jedną myśl, coś, co chciałabyś, żeby zabrali ze sobą po tej rozmowie. Co by to było?
Bardzo chciałabym, tego życzę naszemu społeczeństwu, żebyśmy nie musieli kojarzyć trzeźwości z problemem i uzmysłowili sobie, że nie trzeba mieć problemu, żeby wybrać dla siebie zdrowe, świadome życie bez alkoholu. Że wystarczy nam jako ludziom chcieć być bliżej siebie, tak spokojniej, uczciwej wobec własnych potrzeb i żebyśmy zapamiętali, że to nie jest coś, co się dzieje na pstryknięcie palcami, to jest proces, droga i żebyśmy potrafili w tej drodze siebie ukochać, że to droga, która nie jest rezygnacją z życia, tylko takim powrotem do siebie. I myślę, że na ten wybór wszyscy jako ludzie zasługujemy po prostu.
Dokładnie. Pięknie powiedziane, Joanno. Bardzo Ci dziękuję za, za dzisiejszy wywiad. Mam nadzieję, że wiele osób, wiele osób się zainspiruje, zauważy, zauważy coś, czego nie widzieli do tej pory, na przykład w swoim życiu, w swoim funkcjonowaniu, w swojej relacji z alkoholem. Chciałabym też powiedzieć, że jeżeli ktokolwiek chciałby skorzystać z pomocy czy Joanny, czy Polskiego Centrum Pomocy Rodzinie, które znajduje się w Edynburgu, jak najbardziej wszystkie informacje będą dostępne też w, w linku czy w komentarzu.